Z czasem ludzie transportowali zwierzęta i rośliny z jednego miejsca do drugiego, czasem z dobrymi intencjami, a czasem na prostą nieostrożność. Jednak w wielu przypadkach gatunki te stały się najeźdźcami, powodując poważne uszkodzenie ekosystemów kolonizujących. Albo ze względu na wysoki wskaźnik reprodukcji, ich agresywne zachowanie, albo wielką zdolność dostosowywania się, stworzenia te zmieniły naturalną równowagę, wypierając rodzime gatunki i generując konsekwencje środowiskowe, ekonomiczne, a nawet sanitarne. Na tej trasie zbadamy jedne z najbardziej niszczycielskich gatunków inwazyjnych na planecie. Numer 1. Bunnies wydają się urocze, z drżącymi nosami i gąbczastymi ogonami, łatwo jest myśleć, że nie mogą skrzywdzić. Ale rzeczywistość jest kolejna. Króliki zostały wprowadzone w Australii w 1859 roku z zamiarem służby jako źródło żywności i do polowania rekreacyjnego. Nie minęło jednak dużo czasu, zanim stały się jednym z najbardziej niszczycielskich gatunków inwazyjnych w kraju. Australia ma delikatny ekosystem, a obecność gatunków zewnętrznych ma niszczycielskie konsekwencje. Króliki, z ich imponującą zdolnością do reprodukcji i łatwością dostosowywania się do różnych środowisk, pomnożone bez kontroli, przekraczające 10 miliardów osób na początku XX wieku, są odpowiedzialne za nadmierne eksploatowanie rodzimej roślinności, która spowodowała utratę podstawowych siedlisk dla innych gatunków, oprócz przyczyniania się do erozji gleby. Jakby to było niewystarczające, ich umiejętności kopania tuneli zmęczyły spustoszenie w infrastrukturze, osłabiając drogi i nasypki. Tak, nadal są w zasięgu wzroku, ale są również autentycznych agentów chaosu w australijskich ekosystemach. Numer 2. Żółw czerwony uszy. Ten gad, pochodzący z basenu rzeki Mississippi, stał się globalnym najeźdźcą, obecnym na wszystkich kontynentach z wyjątkiem Antarktydy. Powód? Nieodpowiedzialne posiadanie zwierząt domowych. Wiele osób nabywa je, nie biorąc pod uwagę, że mogą żyć przez dziesięciolecia, a rosną lub stają się trudne do utrzymania, porzucić je w naturze, gdzie rozprzestrzeniły się bez kontroli. W siedliskach, w których nie są rodzime, żółwie te przekraczają lokalne gatunki w konkurencji o zasoby takie jak żywność, obszary gniazdowe i miejsca do opalania. W regionach takich jak Kanada i Kalifornia grożą rodzimym żółwiem, takimi jak żółw malowany na zachód i żółw stawowy. Jego zaleta polega na jego odporności, zdolności adaptacyjnej i wysokiej tempie reprodukcyjnej. Jedna kobieta może składać do 180 jaj rocznie, ale problemy się nie kończą. Oprócz wpływu ekologicznego żółwie czerwone uszy mogą przenosić choroby, takie jak salmonella i infekcje oddechowe innym gatunkom i ludziom.
Stały się nawet zbiornikami bakterii opornych na antybiotyki ze względu na niewłaściwe stosowanie tych gospodarstw w gospodarstwach. Tak więc, oprócz kolonizacji nowych terytoriów, mogą narażać nasze zdrowie. Numer 3. Namiot azjatycki. Te atakujące ryby spowodowały poważne szkody ekologiczne w Stanach Zjednoczonych, szczególnie w dorzeczu rzeki Mississippi, a obecnie stanowią poważne zagrożenie dla wielkich jezior. Paradoksalnie zostały wprowadzone w latach 70. XX wieku w celu kontrolowania glonów i niechcianej roślinności w akwakulturze, ale po kilku powodzi uciekli w naturalnym środowisku i pomnożyli się bez kontroli. Namioty azjatyckie są dużymi, agresywnymi rybami z nienasyconym apetytem przez plankton, co pozwala im wypierać rodzime gatunki i całkowitą zmianę ekosystemów wodnych. Jego ekspansja poważnie wpłynęła na połowy komercyjne i sportowe, ale problemy się nie kończą. Na przykład srebrny namiot jest znany z wyskakowania z wody, gdy wydaje się zagrożony, co stanowi realne ryzyko dla nawigatorów i rybaków, szczególnie w obszarach takich jak jezioro Erie. Modele predykcyjne wskazują, że jeśli jego populacja nie jest kontrolowana, w ciągu najbliższych 2 dekad mogą one stanowić do 30% biomasy rybnej, wypierając kluczowe lokalne gatunki, takie jak lucyoperca. Ta sytuacja jest wyraźnym przypomnieniem, w jaki sposób decyzja podjęta z wizją krótkoterminową może wywołać długoterminową katastrofę ekologiczną. Bez wątpienia lekcja, o której nie powinniśmy zapominać. Numer 4. Amerykańska norka. Ten mięsożerca, pochodzący z Ameryki Północnej, stał się atakującym drapieżnikiem w Europie i Azji. W XX wieku został wprowadzony dla przemysłu walki, ale wielu uciekło lub zostało zwolnionych, ustanawiając dzikie populacje, które miały niszczycielski wpływ na lokalną faunę. Amerykańska norka jest oportunistycznym myśliwym, który żywi się ptakami, małymi ssakami, rybami i płazami. W miejscach takich jak Wielka Brytania zdziesiątkowała wrażliwe gatunki, takie jak mysz wodna, której populacja spadła do 94% w niektórych regionach. Ponadto konkuruje bezpośrednio z norką europejską, rodzimym gatunkiem, który jest teraz na skraju wyginięcia na niektórych obszarach. Numer 5. Europejski starlin. Jest to bez wątpienia jeden z najbardziej udanych gatunków inwazyjnych w historii, a jego przybycie do Ameryki było równie dziwne jak problematyczne. Wszystko zaczęło się w 1890 roku, kiedy Eugene Schieffelin, wielbiciel Szekspira, wydał około 60 gwiazd w Central Parku w Nowym Jorku, z zamiarem wprowadzenia wszystkich ptaków wymienionych w pracach angielskiego dramatopisarza na kontynencie. To, co zaczęło się jako poetyckie kaprys, stało się katastrofą ekologiczną. Gwiazdy nie tylko przetrwały, ale prosperowały i rozciągały się na całym kontynencie.
Dziś jego populacja szacuje się na około 200 milionów osób. Chociaż jesteśmy przyzwyczajeni do ich widzenia, ich obecność zmęczyła spustoszenie, uszkadzają uprawy, przechodzą do rodzimych ptaków i rozprzestrzeniają choroby, takie jak histoplazmoza poprzez ich wydalanie. Jasny przykład, w jaki sposób impulsywna decyzja może na zawsze przekształcić naturalną równowagę ekosystemu. Numer 6. Kudzu. Ta roślina wspinaczkowa, znana również jako winorośl, która pożerała południowe Stany Zjednoczone, została wprowadzona z Azji w 1876 roku, a później narzędzie do zwalczania erozji gleby. Ale to, co wydawało się rozwiązaniem, stało się ekologicznym koszmarem. Kudzu może dorastać do 30 cm dziennie w idealnych warunkach, tworząc gęste warstwy liści, które pokrywają drzewa, krzewy, a nawet całe budynki. W stanach takich jak Georgia i Mississippi wysiedliła rodzimą roślinność, niszcząc kompletne siedliska. Ponadto jego niekontrolowana ekspansja wpływa na infrastrukturę, atakowanie linii elektrycznych i zwiększenie zanieczyszczenia powietrza poprzez uwalnianie związków, które zwiększają emisję ozonu. Roślina, która dosłownie dusi ekosystemy, przypominając nam o ryzyku wprowadzenia gatunków bez rozważania długoterminowych konsekwencji. Numer 7. Najbardziej brzydka koza na świecie. Kozy Damaszku są jednym ze zwierząt z najdziwniejszym wyglądem naszej planety. Zwierzęta te są hodowane głównie w celu uzyskania mięsa, mleka i skóry, ale ich wygląd jest najbardziej komentowany. Ponieważ znajdziesz je tylko w Damaszku, myślę, że jest to zwierzę, którego prawdopodobnie wcześniej nie widziałeś. Rynek w Damaszku jest bardzo znany wśród lokalnych konsumentów. Tutaj wymieniane są wszelkiego rodzaju zwierzęta hodowlane, krowy, owce, kurczaki i słynne kozy Damaszku. Coś ciekawego w tych kozach jest to, że nie wszystko wygląda jak ta, którą widzisz, w rzeczywistości koza Damaszku wygląda jak każda inna koza, jedyną inną rzeczą jest to, że ich uszy są dłuższe, ale wśród nich jest grupa kóz Damaszku, który ma gen, który zdeformował ich, dając im ten brzydki wygląd. Z jakiegoś dziwnego powodu ludzie bardzo cenią kóz Damaszku, które mają ten dżinął brzydoty. Mówią, że okazy zostały już sprzedane za ponad 60 tysięcy dolarów amerykańskich za jedną kozę. Myślę, że to dużo pieniędzy. Dla tego wyglądu tak wyjątkowego, a ponieważ znajdziesz je tylko na tym rynku, kozy Damaszku są zwierząt mniej znanych ludziom. Numer 8. Karaluch z sterydami. Są to gigantyczne izopody, karaluchy oceanu. Te stworzenia żyją w zimnych głębinach oceanów, w których światło słoneczne nigdy nie przychodzi. Uważa się, że największa kolonia tych zwierząt znajduje się w Oceanie Atlantyckim, jest uważana za jeden z najstarszych gatunków w oceanie. Przed dinozaurami są zapisy kopalne. Jest to podstawowe stworzenie, zjedz wszystkie odpady, które wpadają do dna morskiego i są częścią armii stworzeń, które czyści tył morza. Czasami, jeśli głód jest bardzo duży i nie znajduje zwierząt do karmienia, stają się drapieżnikami. Pożerają ogórki morskie, gąbki morskie i to, co krzyżuje się po drodze. W głębi otchłani jedzenie jest rzadkie, czasami może się zdarzyć miesiące bez jedzenia, więc kiedy znajdują jedzenie, w ogóle nie pozostawiają nic. Nie wiadomo więcej o ich zachowaniu w ich naturalnym środowisku, żyją w obszarze, w którym nie przychodzi żadne światło i trudno jest uzyskać dostęp. Jest więc bardzo prawdopodobne, że nie wiedziałbyś o jego istnieniu. Numer 9. Fioletowa żaba. Jedno z najbardziej nieznanych zwierząt dla ludzkości. Te żaby spędzają prawie cały czas w nory, zostawiają ją tylko na 2 tygodnie przez cały rok. Myślę, że tak wyglądamy. Jedynym powodem wydostania się z nory jest kojarzenie się, wydaje się, że zgadzają się między wszystkimi fioletowymi żabami, aby wyjść i spotkać się, odwrócić wzrok i powrócić do nory, od której nie odejdą do następnego sezonu krycia. I to jedyna rzecz, którą robią w całym swoim nieszczęśliwym życiu. Ponieważ prawie cały czas spędzał ukryty czas, niewiele o niej wiedział, niedawno zostali odkryte w 2003 roku prawie przypadkiem w Indiach, ledwo mierzą 7 cm i wyglądają jak kawałek kupy. Nie było więc łatwo wiedzieć o jego istnieniu. Żyją tylko w małym regionie o nazwie Gatej Zachodnie i gdziekolwiek indziej na naszej planecie. Są uważane za żywe skamieliny, ponieważ ich korzenie sięgają około 100 milionów lat temu i od tego czasu nie ewoluowały prawie nic. Teraz znasz fioletową żabę, gratulacje. Dodaj to do listy rzeczy, które wiesz, ale że w ogóle nie będą ci służyć w twoim życiu. Numer 10. Fajny, fajny. Znany również jako lunafish, jest to najcięższa ryba kości na świecie. Stwierdzono próbki o długości ponad 3 metrów, które przekraczają 2 tony masy. Żyją w tropikalnych i umiarkowanych wodach całej planety, karmią się głównie meduzami, która jest ich ulubionym jedzeniem. Problem polega na tym, że meduz nie są tak bogate w składniki odżywcze, więc aby móc dotrzeć do swojej codziennej diety, muszą jeść wiele meduz, jakby nie było jutra. Więc nie jest tak, że są to krwi krwi, które pożerają wszystko na swojej drodze, są w rzeczywistości dość spokojne. Ale mówię, kto nie bał się spotkać tam jednego z tych zwierząt. Wygląd nie jest niczym pięknym i w porównaniu z człowiekiem są gigantyczne. W łańcuchu pokarmowym oceanicznym lunafish jest jednym z najsilniejszych, ze względu na duży rozmiar i gęstą skórę, a nie nikt nie odważy się tym przeszkadzać. Właściwie najbardziej niepokojącym zagrożeniem dla nich są nas, ludzie. Jego ciało jest uważane za wykwintność w niektórych częściach świata, takich jak Japonia, Korea i Tajwan. Obecnie znajduje się na liście wrażliwych gatunków oceanu. To ciało, które wygląda jak duża głowa z płetwami, musi być jednym z najbardziej ciekawych zwierząt głębin. Numer 11. Najbardziej odporny szczur, który był widoczny. To zwierzę bez włosów jest to półnago szczura, są to małe gryzonie, które żyją w podziemnych tunelach w Etiopii, Kenii i Somalii i lubią karmić korzenie i bulwy, więc są uważane za plagę. Są w stanie zepsuć uprawę marchewki w ciągu zaledwie kilku dni, więc bądź z nimi ostrożny. Kiedy odkryli ich istnienie, nie wiadomo, czy był to nowy gatunek, czy też były chorych szczurów, które zabrakło włosów. Z upływem czasu naukowcy zaczęli je studiować i skutecznie odkryli, że są nowym gatunkiem, a także znaleźli inne zaskakujące rzeczy. Uważa się, że mają tajemnicę dla wiecznej młodzieży, ich długość życia jest większa niż w przypadku innych gryzoni. Wspólny szczur żyje około 3 lat średniej, ale nagi szczur moul żyje w wieku około 30 lat. Zwykle umierają z powodu innych drapieżników, a nie starości. Mają również wysoką odporność na rozwijające się nowotwory, są zasadniczo odporne na raka. Jakby to było niewystarczające, kilka minut może również przetrwać bez tlenu. Ludzki mózg zaczyna umierać, gdy brakuje mu tlenu przez minutę, ale mogą znieść do 18 minut bez tlenu. Myślę, że stoimy przed jednym z najbardziej ciekawych zwierząt na świecie. Numer 12. Ptak, którego nie będziesz chciał zawracać sobie głową. Pico zapato to majestatyczny ptak, który mieszka w regionie środkowym organicznym w Afryce. To, co najbardziej robi wrażenie na tym zwierzęciu, jest jego ogromny holenderski szwedzki szczyt i penetrujące spojrzenie. Jeśli zobaczysz ją z przodu, na pewno nie będziesz chciał jej przeszkadzać. Na szczęście nie są brutalnymi ptakami, ale nigdy nie wiadomo, więc lepiej się zbliżać. Mierzą około 1,5 metra wysokości, są największym ptakiem w Afryce, ponieważ mają dużą głowę i cienkie nogi, zwykle rozciągają skrzydła, aby zrównoważyć, gdy chodzą, co sprawia, że wygląda to jeszcze bardziej przerażająco niż już. Niewiele wiadomo o jego zachowaniu i tym, jak jego życie jest w jego naturalnym środowisku. Zagrożenie wyginięciem, co bardzo utrudniło ich badanie. Bardzo rzadko widzi ich kopie w wolności. Szacuje się, że światowa populacja tych ptaków wynosi od 3000 do 5000 egzemplarzy i nie wydaje się, że rzecz poprawi ich w najbliższej przyszłości. Są one tak nieliczne i nie są zbyt udokumentowane, więc niewielu ich znaczy, a nawet je widziało. Morfina, nieśmiertelne meduza. Jego naukowa nazwa to Turritopsis nutricula. Z prawie 4000 gatunków meduz, o których wiemy, że jest to być może najbardziej zaskakujące. Zostało to odkryte w 1843 roku, ale jego zdolność do życia na zawsze została rozpoznana zaledwie kilka lat temu. Najwyraźniej, gdy meduza osiągnie dorosłość, powraca do pierwszej fazy rozwoju i ponownie uruchamia swój cykl życia. To tak, jakby ludzie osiągając dorosłość, moglibyśmy sprawić, by nasze ciało powróciło do młodości, nie stając się mniejszym i zachowując nasze ciało. Ten proces meduz może powtarzać go wielokrotnie. Naukowcy uważają, że ten mechanizm można powtórzyć u ludzi, gdy mają wystarczająco zaawansowaną wiedzę genetyczną molekularną. Czy możesz to sobie wyobrazić? Nadal nie wiadomo zbyt dobrze, jak ta meduza robi cały proces, ale jest już badany. Meduza umiera tylko wtedy, gdy są ofiarą swoich drapieżników. Nie ma mechanizmu, który może zaoszczędzić cię przed zjedzeniem przez inne zwierzę. Niewielu słyszało o tych meduzach. Numer 14. Pelito Caterpillar. Jeśli widzisz to, nie dotykaj tego. Jest prawdopodobne, że jeśli okaże się, że te włosy zabijają na jakiejś roślinie, masz impuls, aby je dotknąć, ale to najgorsza rzecz, jaką możesz zrobić. To jest wypchana gąsienica, larwa pokryta długimi i gęstymi grzybami, które wyglądają jak włosy. Niektórzy niewinni ludzie zostali poniesione przez ich bawełniany wygląd i podtrzymali ich w rękach, nie wiedząc, że są bardzo trujący. Mogą wydawać się miękkie i niewinne, ale pod tą warstwą cierni włosów są ukryte, co spowoduje nie do zniesienia ból. Reakcje na ich ugryzienie są podobne do tych doświadczonych przez ugryzienie pszczół, ousy i mrówek. Tylko jego efekt trwa znacznie więcej, do 12 godzin, spowoduje podrażnienie i w najgorszych przypadkach wymiotów i zawroty głowy. Są tacy, którzy opisują ból bardzo podobny do łamania kości. Główną zaleceniem, które mogę ci dać, jest to, że jeśli zobaczysz coś, co wygląda jak peruka na środku lasu, nie dotykaj tego. Tę gąsienicę znaleziono na obszarach wiejskich prawie całego kontynentu amerykańskiego, więc bądź ostrożny, gdy idziesz na kemping. Numer 15. Najbardziej przerażający krab, który istnieje. Czy widziałeś kiedyś tak ogromny krab? To zwierzę jest japońskim gigantycznym kraba, żyje w głębi Oceanu Spokojnego na wybrzeżach Japonii, znajdują się od 300 do 500 metrów głębokości i zachowuje się jak każdy inny krab. Kiedy widzą, że ludzka obecność zwykle się ukrywa. Nogi tego kraba mierzą ponad 2 metry, co czyni go największym stawonogiem na świecie. Wiem, że ich nogi wyglądają cienko, ale nie usuwaj tak szybkich wniosków. Są w rzeczywistości silniejsze niż się wyobrażasz. Mówi się, że są potężniejsze niż szczęka krokodyla. Jeśli ta sprawa złapie cię za pomocą zacisku, przybyłeś tam. Ale nie martw się, są to całkiem ciche stworzenia i poświęcają większość swojego dnia, aby szukać jedzenia. Na ogół nie polują, ale żywią się martwymi zwierzętami lub roślinami i rozkładem, które znajdują w dnie morskim. Oczekiwana długość życia tych krabów ma 100 lat. Dość długie życie dla kraba. Kolejnym interesującym faktem jest to, że samica może wyłożyć do 1 500 000 jaj w sezonie tarła. Nie każdego dnia widzisz ich kraba, prawda? Myślę, że jest to jedno z najdziwniejszych zwierząt zamieszkujących naszą planetę.